Hej, witajcie na kanale 70mai Polska. Dzisiaj pokażę Wam, jak połączyć Waszą kamerę M500 z aplikacją 70mai w telefonie. Aby to zrobić, na początku musimy oczywiście ściągnąć aplikację, założyć konto. Jak to zrobić, możecie dowiedzieć się w jednym z naszych filmów, który nagrałem, który znajdziecie tutaj na górze. Tutaj mamy już zainstalowaną aplikację. Wchodzimy, uruchamiamy ją, włączamy Wi-Fi, no i dodajemy naszą.
Hotspot Wi-Fi jest włączony.
Opcje są dwie, tak jak mogliście zobaczyć w innych filmach. Tutaj można ją dodać poprzez dodanie z listy, ewentualnie opcja numer 2, tutaj przez dodanie kamera samochodowa bez wyświetlacza, ale tutaj ten model ma już Bluetooth, więc możemy to połączyć się przez Bluetooth.
Kliknij przycisk zasilania, aby dokonać autoryzacji.
Jak widzimy, kamera pomyślnie została dodana. Teraz musimy połączyć się z hotspotem kamery. Wybieramy naszą kamerę, hasło od 1 do 8. Wszystkie kamery bez wyświetlacza mają takie hasło. No i jesteśmy połączeni z naszą kamerą. To tyle. Jak widziałeś, jest to bardzo proste. Można zrobić to dosłownie w kilku krokach. W aplikacji mamy możliwość zmiany ustawień. Tutaj, ponieważ kamera nie ma wyświetlacza, jak mogliście zauważyć, kamera nie ma wyświetlacza, więc tutaj możemy zmienić sobie wszystkie ustawienia kamery. Ustawia się tutaj także ADAS, ustawia się czas, godzinę. Z poziomu aplikacji możemy wejść także w album, zobaczyć nasze nagrania, możemy zrobić zdjęcie, możemy także zaktualizować naszą kamerę. Także polecam Wam, połączcie swoją kamerę i sprawdzajcie raz na jakiś czas, czy producent nie wydał nowego oprogramowania, a jak ją zaktualizować, dowiecie się w przyszłym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.